Siema ludzie, witam was w kolejnym odcinku z minigierek na moim kanale. Oczywiście to jest Minecraft i gramy sobie w Murder Mystery, gdzie będziemy musieli rozszyfrować znowu, kto jest zabójcą, a kto detektywem. No naprawdę ten gościu pierwszą osobę, którą znalazł, to oczywiście musiałem, kurde, być ja. Zobaczcie, tutaj sobie leżę, biedny, <laughs> biedny mały flotar, no ale co poradzić. Nie wiedziałem, że pierwszego gościa, którego znajdę, którego uda mi się, wiecie, spotkać, to będzie niestety morderca i mnie od razu zabił. No ale cóż, czasami tak jest. Także uwaga, zanim przejdziemy do już odcinka takiego, wiecie, to możecie zostawić łapkę w górę, bo później na pewno zapomnicie. Ostatnio YouTube szaleje z tymi swoimi algorytmami dziwnymi, także na pewno taka łapka w górę od was dla mnie na pewno nie zaszkodzi. W ogóle chciałbym się dowiedzieć, czy da się tutaj wejść. Ej, czekajcie, jak ta mapa wygląda? Okej, to jest taka kopuła bardziej. Zawsze się po prostu zastanawiam, jak te mapy wyglądają w całości. Ale w ogóle sprawdźmy sobie wszystkich graczy. To jest właśnie morderca. Zobaczcie, on goni kolejną... Ała, goni kolejną ofiarę. A czy w ogóle mamy tutaj detektywa? Się zastanawiam. VIP, VIP, VIP. Okej, tu są VIPy. Ciekaw jestem, jakie mają tutaj rzeczy, takie VIPy dostępne dla siebie. Ziomek, tutaj nikogo, o zobaczcie, on znalazł jakąś kukiełkę i myślał, że to gracz, ale zobaczymy, czy uda mu się, kurde, o znaleźć, o nie, kolejna osoba umarła, no trudno, trudno, chyba ten zabójca wszystkich pozabija. Ciekaw jestem, jakie w ogóle, ile mam procent na to, że zostanę zabójcą albo detektywem w następnych rundach. Trzeba będzie to sprawdzić. O nie, uciekaj! Wow, detektywie, proszę, szybko. Jest, ale piękny strzał detektywa. Naprawdę to było GG, muszę napisać GG, bo to był piękny strzał. Nie spodziewałem się, że ten detektyw zrobi to w takim pięknym stylu. Oczywiście przechodzimy od razu do następnej rozgrywki. 7% i 3%. Słabo, naprawdę słabo. Ja sobie powiem wam, że grałem między odcinkami, bo naprawdę spodobał mi się ten tryb, ale chyba nie zużyłem jakiejś szansy tam właśnie na detektywa albo nic, albo coś takiego. Kurde, znowu jestem niewinny, nie podoba mi się to. Czy da się tutaj jakoś wejść? To jest chyba ta mapa, gdzie jest taka... Czekajcie. O nie, gdybym tam mógł wejść, to bym był już nie do zabicia. Dosłownie byłbym nie do zabicia. Zobaczcie, że tutaj tak naprawdę jest dość trudno się ukryć przed tym zabójcą. I to też jakiś jest wyczyn, aby to zrobić. O, małe lucky bloki! Zobaczcie, nawet tutaj są takie mini lucky bloki, chociaż to są pewnie jakieś z Mario rzeczy. Uuu, biegniemy. O, cię za chwilę zabiję. O, zrobię ci krzywdę.
Tu nie ma, tu wszyscy są, okej, tu wszyscy widzę, że są prawilni, nikt nikogo nie zabił. Detektyw upuścił łuk. Ciekaw tylko jestem, gdzie ten detektyw jest. Okej, druga osoba, player. Jakiś gracz ma łuk. O Jezu, nie mówcie, że to jest zabójca. On ma łuk. On ma łuk. On ma łuk. Dobra, ja będę za tym typem chodził. Mam nadzieję, że znowu mnie ochroni. O nie, człowiek woda. Okej. O nie, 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 kurde, no panie detektywie, powinien nas pan chronić, on uciekł. Ten detektyw po prostu od nas uciekł. W ogóle nie wiem, zastanawiam się, co ten detektyw tutaj próbował zrobić, bo zebrał łuk, do nikogo z nas nie podejrzewał, tylko zaczął sobie uciekać. Może to jest jakiś nowy gracz, który nie wiedział, co tutaj trzeba zrobić, ale widzę, że ktoś znowu zabił, także to mi się podoba, że znowu morderca umarł. Ale proszę, 9% i 7%. To jest tak optymalnie, bym powiedział, także proszę, dajcie mi szansę, dajcie mi szansę się wykazać. Naprawdę, chcę się wykazać. 3, 2, 1 i bum. No i znowu jestem innocentem, ale spoko. Teraz powiedzmy, że mam plan. Pójdziemy sobie po złoto, to jest pierwszą rzecz, którą chcemy zrobić i kupimy sobie tajemnicze potki. Zobaczymy, co z tych tajemniczych... Naprawdę? Już ktoś umarł? Okej. A. Dawaj potkę. I co to jest za potka? Mystery Potion. Speed. O kurde. O nie. Nie mówcie, że to jest... To jest zabójca. Gdzie jest zabójca? O Jezu. Oni się biją wszyscy. Dobra, będę sobie tutaj stał. Nie jestem... O, co to jest? Tam jest jakaś osoba. Okej, proszę, nie jesteś zabójcą? Nie jesteś zabójcą. Dobra, wszystko jest git. Wow. O nie. Ktoś tutaj znowu szaleje. Morderca na wolności po raz kolejny. Jak najdalej od ludzi. Nie chcę po prostu z nimi mieć nic wspólnego. Zastanawiam się, czy można na te półki wskoczyć, ale chyba nie. Chyba nie można wskoczyć. O kurde. Wow, czy to był... Okej, ktoś ma łuk. Słyszałem, że ktoś ma łuk, także proszę... O nie, trup, kolejny trup, 4 trup. Co tu się... Ej, 3 osoby żyją. Ej, tam jest... <gasps> To jest zabójca! To jest zabójca, ja go widziałem. Strzel... Ach, A, 3 osoby niewinne zostały, dobra. Zastanawiam się, czy detektyw się liczy do tych niewinnych osób, czy też nie. Bo ja się spodziewałem, że zostałem ja, detektyw i morderca, wiecie, 3 osoby. I widziałem, że ten gościu ma łuk, ja byłem niewinny, także mówię, ej, ten gościu, który tutaj biegnie. A okazało się, że on był, kurde, za mną. W ogóle moje ciało gdzieś spadło. On jest, a, on ma skina biblioteczki, ale jak widzicie, niezbyt mu to pomogło. Naprawdę ale moje ciało gdzieś leży tutaj na dole. Wow, w ogóle wypadłem. Co się stanie, jak wypadnę? Sprawdźmy to.
Halo? 500. 600. <laughs> Dobra, wiecie co, chyba nie powinienem tego robić. Jej, win! Dziękuję bardzo, że wygraliśmy, ale po raz kolejny nic nie zrobiłem, nawet się nie ukryłem zbyt dobrze. Wydaje mi się, że większość, znaczy wszyscy tutaj liczą na to, że będą albo mordercą, albo detektywem, bo inaczej jakby ta zabawa nie jest kompletnie fajna, wiecie, no możemy się ukrywać, jej, ale tu tak na dobrą sprawę nie ma gdzie się ukryć. To jest ten problem. O, mam 11% szans, że będę mordercą. Proszę. Dziękuję bardzo. <laughs> Jestem mordercą. Dobra, będziesz moją pierwszą ofiarą. To mi się podoba. Wreszcie. Zobaczycie, jak to robi prawdziwy, prawdziwy morderca. Okej. Cichutko. Uuu, 3 fragi! 3 fragi mam. Okej. Jak, ej, najszybsze zabójstwo w historii po prostu. To było piękne. 3 osoby obok siebie były. One się kompletnie tego nie spodziewały. Dobra, idę sobie. Pyk. O! Chyba detektyw kogoś zabił. Jest! Wystarczy, że będę chronił tego łuku i wszystkich pozabijam. Tylko jak widzicie, już spieprzyłem trochę sprawę. Ale no dobra. Nie, jestem zabity! Ale i tak, ej, i tak dość dobrze mi poszło. Tak mi się zdaje przynajmniej. Kurde, ale powiedziałem, że będę chronił tego łuku, a jednocześnie tego nie zrobiłem, bo mówię, nie, to będzie zbyt podejrzane, jak będę stał na tym łuku. W ogóle nie wiem, czy tak można zrobić, ale mam 1% szansę teraz, że będę mordercą, czyli raczej już mi się nie uda. Chyba że jakimś cudem na detektywa awansuję, a też tak może być, że będę detektywem, ale te 3 fragi, co zdobyłem, czy 4 fragi chyba, 3 albo 4 fragi, co zdobyłem tak szybko, to było naprawdę coś zarąbistego. Dobra, muszę gdzieś się ukryć, tylko się zastanawiam, gdzie. Okej, zabójca dostaje swój mieczyk. Ja bym chciał bardzo... O, tu w ogóle jakiś NPC jest? Nie, to nie jest NPC. Okej, idziemy za tym gościem. Idziemy za tym gościem, mam nadzieję, że on ma łuk. A nie, czy to jest... Nie, to nie są NPC. Znaczy, myślałem, że to są NPC, bo mieli bardzo podobne skiny. Okej. Proszę, żebyś miał łuk. Proszę, kolego, miej łuk i mnie ochroń. Ale nie, on chyba nie ma łuku, wiecie. Muszę kupić sobie, znaczy muszę znaleźć jedno złoto, żeby w razie czego mieć szybką drogę ucieczki od tego gościa. O nie, ktoś tam jedzie wagonikiem. O nie, dobra. Mam tutaj co nieco.
9 osób zostało, 3 minuty. Tutaj naprawdę trzeba być takim prosem, żeby się uchować jako zwykły, zwykły ziomek, że szok. Dobra, mogę jakoś... A kurde, nie mogę tam wejść. A tutaj, tędy? Nie, tu wszystko jest poblokowane. Bym sobie wszedł na górę i tam bym po prostu czekał, ale chyba tak się nie da. Dobra, ja będę sobie tutaj obserwował to, bo to jest dobra miejscowa. Wydaje mi się, że to jest naprawdę spoko miejscowa, bo w razie czego mogę szybko wrzucić chyba to złoto. Mam nadzieję, że to tak działa. I mogę się szybko stąd wynieść. 150 punktów dostałem kolejnych. Będę musiał sobie coś kupić może. Zwiększenie szans na bycie mordercą. Okej. Nikogo tutaj... Wow, to jest jakiś wulkan chyba. Ty, ale zarąbiście ten wulkan zrobiony. 5 osób zostało. O nie, a nie, roller coaster tam jest. Ten roller coaster... O fuck, dobra, biegnę. Pewnie umrę przy okazji, ale spróbuję dobiec do roller coastera. O nie, w ogóle zobaczcie, jaka droga jest długa do tego. Nie, no to jest przesada, że ja muszę przebiec przez centralnie środek, żeby dobiec do roller coastera. O, detektyw nie ma łuku, dobra, dobra, dobra. Ty, on jest niewinny, ten gościu. Ja wiem, że on jest niewinny. Nie, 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 nie. Proszę, ja jestem niewinny. Jestem niewinny. Dobra, ja będę tutaj stał. Okej, proszę, niech on... O, dobra, okej, mi napisał K. Dobra, jest. Thank you. Jeju. Dziękuję. Dobra, jestem z detektywem, który mnie po prostu ochroni. O, powiedział, że mi ufa. Piękne, to jest naprawdę piękne. Tylko dlaczego on nie powinien wychodzić tam? On nie powinien tam wychodzić, wiecie? Dwie osoby niewinne zostały. Kurde, ja idę za nim. Wiecie co? Ja idę za nim. Ja bym został tam. Przecież ten morderca musi znaleźć, a morderca musi nas znaleźć, a nie my mordercę. To jest właśnie, to jest... O. Dziwne rzeczy się tutaj dzieją. It's sun. Co słońce? Stay safe. O kurde. On mnie tutaj zostawia? Nie, ja nie chcę tutaj. Ja nie chcę tutaj <laughs> zostać. Musi mnie ochronić. Limited edition. Minuta została. Co tu się... Nie, watch out! Szybko, szybko. Nie, tak blisko. Tak blisko zabicia. Kurde, no co ja zrobiłem? Co ten gościu zrobił? Wiecie, co powinniśmy zrobić? Siedzieć w jednym miejscu, na przykład tutaj. O, tutaj powinniśmy siedzieć i na pewno byśmy trafili tego mordercę, ale nie, po co? Po co mielibyśmy, kurde, to robić? Oj, kurde. Lego Clone Finn spieprzył sprawę kompletnie, naprawdę. Spieprzył sprawę, nie podoba mi się to, co on zrobił.
Dajcie mi możliwość, ja wam... Oczywiście, innocent, typowy innocent. Chociaż jako ostatni przeżyłem, także i tak poszło mi dość dobrze, tak mi się zdaje. Dobra, jeszcze sobie pogramy parę rundek. Uuu, tu w ogóle parkour jest. Okej, podoba mi się. Podoba mi się ten parkour. Pyk, pyk. Mogę wejść tutaj? Mogę wejść tutaj, dobra. Będziemy mieli piękny parkour. I chyba mogę też tam skoczyć. Tylko się zastanawiam, czy to gdzieś prowadzi dalej, ale chyba nie. Dobra, dobra, dobra. Czyli mamy dobrą miejscówę, taki parkour. Zobaczymy, czy tutaj nas... O nie, 10 osób już zostało. Czy tutaj nas znajdzie pan morderca bez serca? Pytaliście w ogóle o IP serwera. Tutaj macie podane IP. Moja głowa zasłania. O, teraz możecie sobie odczytać IP serwera, czyli hypixel.net. Gugust is the murder. Ale to tak chyba nie powinno się mówić, wiecie? Znaczy nie, w sumie nie wiem. Mówi, że to widział. Okej, jeżeli jest martwy, to raczej nie może pisać. Także nie, chyba może. Chyba może to zrobić, wiecie? Bo jednak on nie umarł, a widział. No to tak jak w Garry's... O Jezu. Tak jak w Garry's Modzie. Okej. W ogóle... O nie. Nie, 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 co ja w ogóle spieprzyłem? Co ja zrobiłem? Szybko, idziemy na mój parkour. Mój bezpieczne miejsce tam, gdzie nikt mnie nie znajdzie. Detektyw upuścił łuk. No dobra. Gdzie jest łuk? Łuk jest gdzieś z tyłu za mną, czyli tutaj, tak? Albo tu? Gdzie jest łuk? Tam? Gugus is it. No dobra, wiemy, że to jest on. Tylko że nic z tym raczej nie zrobimy na ten moment. 6 osób zostało. Dziwne. Klikam prawym. Use this compass to locate the bow. No dobra, tam jest gdzieś łuk. Tak mi pokazuje mniej więcej. Tylko czy ja chcę iść? Okej, okej. Shit, gdzie jest łuk? Gdzie jest łuk? Okej, ten łuk gdzieś jest tutaj. Proszę, proszę, proszę. Nie. On idzie za mną chyba. Morderca jest za mną, tak? Nie, nie ma go za mną. Albo jest za mną? W sumie już nie wiem. Nie wiem, czy ten morderca jest za mną, czy nie. Hello. <laughs> Kurde, szedłem po nick. Dead Chat and Noobs. Star Games coś pisał do mnie. Flotar. Ciekawe, co chce ode mnie. Ten dziwny człowiek. I see it. No dobra, co z tego, że wiedzieliśmy, że on jest mordercą, skoro ten gościu miał łuk i on uciekał zamiast strzelić. Wiecie co? On uciekał zamiast strzelić.
Może ty byłeś mordercą, co? Może to ty, kurde, od samego początku jesteś mordercą. Aż ci zrobię, kolego, zdjęcie. On na pewno był mordercą, bo miał łuk i nie zabił prawdziwego mordercy, także to przez niego wszyscy zginęliśmy. Wow, w ogóle tu jakieś są dziwne rzeczy. Winda jakaś, spectator settings. Speeda możemy sobie dać. Uuu, player, o, dobra, ktoś ma łuk. Czy ty masz łuk? Nie, ty się O, kurde, ona się ukryła. Okej, to jest naprawdę... Dobra, to jest morderca. O nie. <laughs> Okej, i została ostatnia osoba. Może jej się uda. Zastanawiam się w ogóle, jak ona tu wskoczyła, wiecie? Pyk, a, przez jakieś drzwi. Chwila, pyk. Weszła sobie tędy. Nie, w sumie nie wiem, jak ona tu weszła. Ej, macie pomysł, jak ona się tutaj dostała? Bo ja nie widzę żadnego jakiegoś wejścia. Wydaje mi się, że coś z drzwiami jest to związane. Ale nie jestem na sto... A nie, dobra, da się tędy wbić. I później jakoś hops tu, hops tu, hops tu. O kurde, dobra, to już wiem, jak tutaj sobie wbiła. Tylko z tego, co rozumiem, my możemy zamykać drzwi. Co jest dziwne. <laughs> Nie wiem, czy tak to powinno wyglądać, że my jako spektatorzy możemy to robić. O nie, on idzie po nią. Okej. Wygraliśmy! Wygraliśmy jako normalni. GG, oczywiście, że GG, bo to był fajny meczyk naprawdę. No, ale nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć? Mieliśmy to, ja miałem być zabójcą, ja bym im pokazał, albo detektywem. A ja jestem innocentem, to ja wiecie, ginę, jestem zwykłym pionkiem. 3%, 10% na detektywa. To jest moja szansa, żeby osądzić zabójcę. Uwaga. Prawie się to udało. Dobra, sobie wejdę w ogóle tutaj, na górę. Mam nadzieję, że nikogo tutaj nie będzie. Tutaj jest zwykłe jakieś pomieszczenie. W ogóle mógłbym się tutaj ukryć. Any Steven Universe fans? Nie mam pojęcia, co to jest Steven Universe, czy jakiś serial, gra, czy cokolwiek. Nie wiem. O, czekajcie, może jakoś... O nie, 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 nie. Idą tutaj osoby jakieś. Muszę pomyśleć nad jakąś kryjóweczką. Tu mogę sobie... Na to mogę wejść? Siema. O, ale ma skina, kurde. Typ. Dobra. Nie widzę kryjówek żadnych. To jest dziwne. I na razie morderca chyba nie wiem, na co czeka tak naprawdę. Ale nikogo jeszcze nie zabił. Okej, to mi się w sumie podoba. Jak morderca jest dobrym człowiekiem i o, nikogo nie zabija. I tu był, on miał chyba łuk, nie, on miał złoto. Dobra.
Halo. Halo, czy ty jesteś mordercą? Nie, nie jesteś. A czy ty jesteś mordercą? Też nie jesteś. Fakt, ci ludzie biegają wszyscy, jakby byli mordercami. Wiecie co? Ja sobie wejdę tu. Tu sobie wejdę, tu, tu. O kurde, gdybym mógł wejść tutaj, w to miejsce to by było naprawdę zarąbiście. Ale chyba niestety nie można, ale możemy, ulala, spróbować tutaj wejść. Zobaczymy, takie skomplikowane parkury z mordercami czyhającymi na nas wokół. A nie, nie da się tam wejść. Na 100%. Cześć. <laughs> Na 100% nie da się tam wejść, bo to jest jakoś tak zablokowane. Szkoda. Chyba że jakoś... O nie, ty nie jesteś mordercą. Kurde, tu jest jakaś chyba niewidzialna ściana, wiecie? Jakaś bariera położona, przez co nie można nic zrobić. Ona, o, nie umiesz wejść. Oczywiście, że umiem, kurde, wejść. Spokojnie, tylko ja bym chciał się dostać w inne miejsce. Dobra, czy oni się tutaj... Nie, to są dwóch... On ma łuk? On ma łuk. Dobra, ten gościu ma łuk, to mi się podoba. Okej, dobra, on... Idzie morderca. Albo to nie jest morderca. Dobra, za tym gościem musimy chodzić. I on nas na pewno uratuje. To jest dobre, żeby znaleźć detektywa i po prostu z nim się trzymać, żeby po prostu nas uratował. Możemy sobie wchodzić. Dzień dobry, dzień dobry. Okej, ona ma łuk. Dlaczego? Skąd oni mają łuk? Ludzie, o co chodzi? Możecie... Trzy osoby mają łuk. What? Czy tutaj za złoto da się kupić łuk? Nie zdziwiłbym się, gdyby rzeczywiście tak było. Aż sobie sprawdzę. Czy jest tu jakieś miejsce, gdzie się kupuje łuk? Dobra, dajcie mi jeszcze więcej złota. Ale to jest ciekawe, że zwykły nawet obywatel, jeżeli uzbiera odpowiednią ilość złota, to może być no też tak jakby detektywem, prawda? Okej, dawać złota. Jeszcze więcej złota potrzebuję. Tutaj nie powinienem schodzić. Ej, wszyscy mają łuki. Widzicie to? Wszyscy mają, kurde, łuk. O co chodzi? O nie. O nie, to jest zabójca. To na pewno jest zabójca. Dobra, może muszę mieć 10 sztabek złota? Zobaczmy, czy 10 sztabek złota to jest start shooting people. You win. Okej, morderca został zatrzymany, ale ile potrzebuje sztabek, żeby to zrobić? Wiecie co, zagramy sobie powiedzmy jeszcze jedną rundkę i będę się z wami żegnał.
Okej, 9% szans na detektywa. Dajcie mi to, proszę, dajcie mi to, ja na to zasługuję jak mało kto, żeby być detektywem. Bo mordercą to, no dobra, nie wyszło mi, tak? W tym odcinku nie wyszło bycie mordercą. A, widocznie nie jest to jeszcze dla mnie. Dobra, ja teraz zbieram złoto i kupuję sobie łuk. To jest to, co chcę uzyskać w tej gierce. I będę kolejnym detektywem. 3 złota. Okej. Nie ma tutaj nigdzie nikogo. Why I can I ever be... O. On gościu narzeka, że nie jest nigdy nie był zabójcą. To ja bym się cieszył. Czy to jest morderca? Nie. Już myślałem, wiecie, bo tak to dziwnie jakoś wyglądało, ale chyba trzeba mieć po prostu 10 tych sztabek złota i wtedy automatycznie dostajemy łuk. O, w ogóle zabójca został zabity. Także nie udało nam się tego zrobić. Jeszcze jedną rundkę. Jeszcze ostatnią rundkę, bo ta by trwała naprawdę bardzo, bardzo, bardzo krótko. Ile mam? 11, 4, 11. No to detektywem muszę być. Kurde, no. Detektyw to... Jeżeli słyszysz słowo detektyw, to wiesz, że to jest flotar. Dobra, dajcie mi opcję detektywa. Proszę. Zróbmy to dzisiaj. Ech. No. No. Co mogę powiedzieć? Nie wyszło. Nie wyszło tym razem. Proszę, żeby tutaj nie było żadnego gościa, który chce mnie zabić. Nie. Oh, fuck. Już zaczynają się zabijać. Dzikusy. Buuu, zabijecie. <laughs> Ludzie tak się boją tego. O, kurde. Ej, no naprawdę on może zbierać złoto też? Zostałem zabity. Spectate. No widzicie, moje ciało leży tutaj. Zostałem po prostu zabity. Aż sobie zrobiłem piękne zdjęcia. Może wykorzystam któreś zdjęcie na miniaturkę, oczywiście. Także ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Dajcie łapkę w górę. Polecam sobie kliknąć na jakiś film, który właśnie wam się pojawił na ekranie. Są pewnie bardzo podobne do tych, który przed chwilą oglądaliście. Na razie, do zobaczenia. Cześć!